Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
W dzisiejszych czasach polegamy na naszych samochodach bardziej niż kiedykolwiek. Ostatnią rzeczą, jakiej byśmy chcieli, to wsiąść za kierownicę i odkryć mechaniczny problem z naszym samochodem. Niezawodny samochód ma zatem ogromne znaczenie. Na szczęście możliwe jest utrzymanie praktycznie każdego typu samochodu w dobrym stanie przez sześć cyfr na liczniku przebiegu. Wystarczy tylko trochę rozwagi i ostrożności. Choć początkowo znalezienie czasu na wykonanie minimalnych czynności niezbędnych do zwiększenia niezawodności samochodu może wydawać się trudne, to dłuższa i mniej problematyczna jazda znacznie to wynagrodzi. Jak zwiększyć niezawodność samochodu? Krok jeden. Postępuj zgodnie z harmonogramem konserwacji samochodu. W instrukcji obsługi samochodu powinien znajdować się harmonogram przeglądów pokazujący, jak często należy wykonywać określone czynności konserwacyjne, aby samochód działał sprawnie przez długi czas. Harmonogram będzie zawierał zalecane interwały wymiany oleju, sprawdzania powietrza w oponach i wymianę świec zapłonowych. Niektóre lub wszystkie z tych czynności konserwacyjnych można wykonać samodzielnie lub wezwać profesjonalistę, który zadba o potrzeby związane z konserwacją samochodu. Krok dwa. Ostrożna jazda samochodem. Podobnie jak w przypadku każdej technologii, chcesz zminimalizować zużycie samochodu. Unikaj jazdy z dużą prędkością i staraj się jeździć ostrożnie po nierównym terenie. Krok trzy. Szybko naprawiaj problemy. Problemy z samochodem zwykle pogarszają się z czasem, jeśli są pozostawione bez opieki. Gdy tylko zauważysz problem, poproś eksperta o jego zbadanie. Ważne jest, aby zidentyfikować problemy mechaniczne tak szybko, jak to możliwe, aby zapobiec rozwojowi innych problemów. Pozwoli to zaoszczędzić pieniądze, czas i problemy związane z późniejszą naprawą samochodu. Krok cztery. Wybierz części zamienne wysokiej jakości. Nawet jeśli naprawa mocno obciąża portfel, zwykle warto zapłacić nieco więcej za części wysokiej jakości niż wybierać najtańszą możliwą drogę. Wysokiej jakości wykonanie i materiały przyczyniają się do długiej żywotności części zamiennych i często są objęte gwarancją na pokrycie nieoczekiwanych uszkodzeń lub awarii, podczas gdy wiele tańszych części nie jest objętych takimi gwarancjami. Krok pięć. Regularnie czyść swój samochód. Czysty samochód nie tylko dobrze wygląda, ale mycie i woskowanie pomaga chronić lakier i metal pod spodem. Myj samochód raz lub dwa razy w miesiącu w obszarach miejskich i częściej niż dwa razy w miesiącu, jeśli mieszkasz w zakurzonym środowisku lub podróżujesz po trudnym terenie. Gdy woda przestanie się zbierać podczas cyklu płukania, nadszedł czas, aby nałożyć lekką warstwę wosku na lakier samochodu. Wykonywanie sugerowanych przeglądów, traktowanie samochodu zgodnie z zasadami ruchu drogowego i rozwiązywanie pojawiających się problemów za pomocą wysokiej jakości napraw i części zamiennych może wydłużyć żywotność samochodu o kolejne lata. Chociaż możesz nie wiedzieć, ile problemów musiałbyś rozwiązać, gdyby nie te rzeczy. Zaufaj swojej przezorności i uwadze, aby zaoszczędzić czas i pieniądze.